Siemanko, jestem już na drugim dniu podróży. Także zaczynam z akademika już wstałem. Godzina 9:30, już się ogarnąłem, także zbieram się na podróż. Naładowane wszystko. Ruszam w podróż dalej, teraz Białystok. Idę jeszcze sobie trochę tu pochodzić. I ruszam. A, i muszę załatwić coś jak akademik to. Także let's go! Jaka duża śruba. To ja sobie lecę. A obrzeża jest 10:35, także luzik. Czas ruszyć do miejsca Białegostoku. Już akademik załatwiony, więc chill i chillera. Jak na sawanie. My mamy autostradę, oni mają łynostradę. Zobaczymy, co to jest. Podobno nie wychodzić poza, bo można utonąć. I faktycznie można utonąć. Tu jest normalnie woda. Tam pewnie też. To jest bagno. To było jezioro. A zostało bagnem. Właśnie. Dziś hazardu nie było. Ruszam 11. Wyjdę pewnie tam gdzieś koło 12, 11:12 jest. Niby może być ciężko. Nie wiem, czy tam ludzie mają bryczki czy samochody. Że hazardowo obstawiłem na 17. Też tak chcę następnym razem, jak tu przyjadę. Musiałem sobie ściągnąć bluzkę, bo już ciepło. I dodatkowo warto by było się chociaż trochę opalić inaczej niż na budowlańca. Na podróżnika, czyli z plecakiem. Przyszedłem stamtąd. Nawigacja prowadzi mnie tu. Znalazłem skrót.
Nie muszę iść tam i tam wtedy odbić, tylko mam zaraz skrócik. Mały, ale zawsze. Wszedłem na jakąś drogę. Dziwną drogę. Ale spodziewam się, że na nie mogę coś złapać. Już stopa nawet, bo dużo ludzi jeździ. A ona łączy się z tą, na którą chcę się dostać. Czyli praktycznie zaczynam 12:31 łapać stopa. Jestem gdzieś już na obwodnicy, już dalej się nie ruszam. Będę tu łapał stopa, bo niezbyt to można gdzie łapać. Więc... A i tak ona prowadzi tam, gdzie chce. Nie ma innej opcji. Także łapać będę na przystanku, żeby trochę cień mieć. Rzeczy czekają. Ja czekam na kogoś, kto się zatrzyma. Ruszyłem. Jestem za Klewkami. Podwiózł mnie ziomek właśnie kilometr za Klewki. No, jadę na Szczytno i próbuję tu złapać stopa. Mamy nawet w sumie przystanek autobusowy, więc byłoby łatwo, ale tu idę wzdłuż trasy. Jest w miarę trasa, żeby można było się zatrzymać. Także lajcik. Tupamy sobie, tup, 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 tup do Białegostoku. Droga jest ruchliwa, także jest dobrze, bo większa szansa trafienia kogoś, kto się zatrzyma. Dobra, nie wiem, czy coś nagram, czy będzie coś słychać, ale tak. Kurde, tymi soczewkami. Ale mam suche soczewki. Dobra. Także nie wiem, czy będzie coś słychać, bo za chwilę coś ktoś jedzie. Mikrofon właśnie mocno wychwytuje tego, co widzę. Podrzucił mnie ziomek z Białorusi. W ogóle nie rozumieliśmy się, więc translatorem trochę coś tam pomogło. No i podrzucił mnie daleką trasę, bo aż do Ostródy. Coś takiego. Także stąd jadę na Łomżę i z Łomży na Białystok. Ogólnie nie wiem, czy dodałem, ale ziomek z Białorusi co mnie podwoził to właśnie tirem. Także miałem dużo miejsca. Spoko ziom, postawił mi jeszcze chipsy i woda. Tutaj na Łomżę. Dobra, trzeba zrobić szybki rekonesans, czy łapię na przystanku, czy idę dalej, co zobaczymy. Udało się mi po pół godziny złapać jak pierwszego stopa. Jednak no nie za daleko, bo mnie tylko przerzucił przez most, ale Przerzucając mnie przez most, się dowiedziałem, dlaczego w ogóle mnie nie zabierali. No bo to nadal jest miasto. Więc trzeba się wydostać poza. Ale oni mają porąbane chodniki. U nich czerwony chodnik jest dla pieszych. Wbijam już do Podlasia. Uhu. Także coraz bliżej. Teraz na Łomżę, z Łomży tego. Dalej w ogóle taka akcja. W Ostrołęce jest za darmo komunikacja miejska. Co? Na środku niczego garaż. No to zagroda dla ogra? Jestem kawałek dalej, nadal do Łomży trochę jest. Ale się dowiedziałem, że podobno tu można tak sobie wpierdol załapać. Może dlatego ludzie się nie zatrzymują, bo się boją, że to jakiś patus czy coś. A ja jestem grzeczny patus. Jestem w Łomży. Teraz tylko na Białystok, prosta droga. Ale straszne budynki. A obok już ładne budynki. I to jeszcze z 1925, z tego co pisze. Jest napisane tam. Trochę ciężko tu złapać, ale ciul, próbuję. No ogólnie droga ciężka taka, żeby się mieli gdzie zatrzymać. Może po drugiej stronie byłoby łatwiej, bo tam jest... Ale no ja nie w tą stronę jadę. Więc no zasuwam sobie pieszo. Może ktoś się złapie wreszcie. Tego nie wiem sam. Ani nie śnie. O tym też, bo nie wiem, co się dzieje tu. Chyba nikt nie lubi stopu. Stopu? <laughs> Stóp. <laughs> Oj, witam na wizji. Co mamy? Niwra? Ja nie pamiętam. Coś takiego. Mamy rzekę. Jest ciężko do tego całego Białegostoku dotrzeć. A jestem w Piątnicy. Pójdę chyba sobie na jakiś twarożek. Ale teraz już będę tylko miał skręt praktycznie na Białystok, więc już teraz nie będzie ludzi, którzy jadą gdzie indziej. Wszyscy będą jechali w tę samą stronę. Jest kurwa wysoko. Białystok. Białystok. Już jest nawet znak. Już nie jest źle. A jakby ktoś pytał, Suwałki pisz. Tak pisz. Zrozumiano? Szczerze powiem, masakra. No chyba z 5-10 kilometrów przeszedłem, żeby w ogóle i nic.
Nawet nikt się nie spytał. No jedna osoba się spytała. A to jechałem w inną stronę. No niby daleko od domu, ale trafiłem do Jeżewa. Tylko że chyba moje jest to nowsze. No, mamy Jeżewo. A to jest Jeżewo stare. Okej, dotarłem, udało się. Jestem w Białymstoku, także spoko. I powiem wam, o dziwo, szok, bo to nie jest jakaś osada. To jest fajnie duże miasto. Podobno fajne do zwiedzenia, tylko ciężko się dostać. Mam nadzieję, że jakbym chciał następnym razem, to szybciej się dotrę tu. Teraz idę się do akademika zameldować i może ruszę gdzieś na miasto, jeśli będę miał siłę. Bo tyle co przeszedłem, to jest masakra. A ja se znalazłem nerfa, raczej nie nerfa, pocisk do nerfa. Wiem jedno, jutro przed ruszeniem do tego Warszawy, chyba że ruszę z rana. Kurde, a może jednak nie. To zero, nic nie wiem. Znaczy albo tak, powiem, może usunę. Zamiar pójść na co? Kuzior, uciekło mi. Dobra, walić. Nie pamiętam. Mam jeszcze coś zjeść. Oto przed wami największa miara, jaką w życiu widziałem. Tą miarą się mierzy wielkość. Wiecie czego. Ale gardło. Udało się. Dotarłem. Najprawdopodobniej to jest ten akademik. Tak przynajmniej wychodziło z wszystkich wytycznych. Więc idę się zameldować. Potrzebowałem gotówy, więc musiałem się wypłacić. Teraz się melduję. Ja już w pokoju. Światła sobie nie zapaliłem. Tu jest wejście z korytarza. No, światło. A tu. O, tu mamy całe światło. Lodóweczka. Prywatna łazienka. Także luzik. No i ja. Umyję się i idę coś pozwiedzać. Zbieram się pozbierać, pozwiedzać, pozbierać, pozwiedzać. Białystok. Wyszedłem na Białystok. Idę zwiedzać. Na rynek idę. Tak mi zaproponowali ludzie, których spotkałem. No i idę zobaczyć, co tu jest. Przejdę sobie rynek i wracam do akademika.
Nadanie praw miejskich 1749. Wybiłem do Pałacu Branickich. Podobno spoko jest to atrakcja, że idę zobaczyć. Jakieś malowidło. Trochę Grecji. Wyobraźcie sobie, że to mieszkała w tym tylko jedna rodzina. Chociaż nie wiem, jak było naprawdę, ale tak wygląda. Czajcie. Ja już wróciłem do akademika, także nic. Dzień drugi zaliczony. Idę w kimę. Do jutra i jutro na Warszawę.